Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części gry Scooby-Doo na moim kanale. Tym razem będzie to część pod tytułem Kamera Akcja Zamęt. Jest to, moi drodzy, pierwsze w życiu podejście do tej części z gry Scooby-Doo. Tak jak wcześniejsze części miałem okazję i możliwość ograć sam w dzieciństwie, tak teraz dzięki waszym sugestiom oraz prośbom o nagranie tej części będę pierwszy raz ją przechodził. Także będzie to taka moja rozgrywka bardziej na ślepo tym razem. Ale mam nadzieję, że sprawnie nam to szybko pójdzie. Oczywiście seria tych gier ze Scooby-Doo jest oczywiście bardziej taka family friendly, nie powinna oczywiście sprawiać większego problemu. Także jestem bardzo ciekaw, co będzie mnie tutaj czekać w tej części tej gry. Także już widać po takim ekranie wstępnym, że będziemy mieli tutaj do czynienia tym razem z jakimś duchem kaskadera, coś w tym stylu, przypuszczam. No ale nie ma co przedwcześnie też nad tym myśleć i kombinować, także rozpocznijmy sobie naszą grę. Dobrze, nowy gracz oczywiście.
Ej, umieramy tu z głodu, może jednak wpiszesz swoje imię?
<laughs> Standardowo kudłaty nas próbuje pośpieszyć, także wpiszmy swój nick i powoli rozpocznijmy naszą przygodę. Dobrze, moi drodzy, nick już sobie standardowo nadaliśmy. Infis, no bo jak żeby nie inaczej.
Jejku, więc naprawdę chcesz się dostać w sam środek upiornej zagadki z potworami i duchami? No dobra.
Ok, i musimy sobie ponownie wybrać, jak to już standardowo bywa w całym cyklu tych części gier ze Scooby-Doo, poziom trudności. No i oczywiście weźmiemy sobie, nie wiem, weźmy straszliwy, ten pośredni.
Straszliwy!
Będzie troszkę utrudnienia, jak zwykle prawdopodobnie, jeśli chodzi o Scooby Chrupki, ale będzie to przynajmniej jak takie miłe urozmaicenie. <laughs>
Czy to na pewno właściwa droga, Fred?
Ostatni znak objazdu wskazywał, że tędy właśnie do Hollywood.
Trochę tu strasznie.
Tak, strasznie.
Spokojnie, już wkrótce będziemy w studiu filmowym Grizzly.
Gdzie kręcą o nas film?
Kto by się spodziewał, że sam pan Grizzly zaprosi nas do swego studia, by pomóc mu w pracy nad jego najnowszym filmem?
Ale dlaczego film o nas nosi tytuł Desperaci z pustyni?
Pewnie chodziło im o desperatów z pustymi brzuchami.
Właśnie, Scooby i ja jesteśmy tu całkiem zdesperowani.
Tak, z pustymi brzuchami. <laughs>
Na pustyni zawsze znajdzie się coś do jedzenia. <laughs> Ej, Scooby, zamawiałeś pizzę? Jejku! Ej, on całkiem stracił głowę.
Nie.
Masz rację, kudłaty. Jechał wyjątkowo bezmyślnie.
Nie, bezgłownie! On jechał bez głowy! Czy to nie jest tak w ogóle zabronione?
Tylko jeśli rozmawiasz przez komórkę.
Daj spokój, kudłaty, tutaj kręcą filmy. Mogą tu wszystko podrobić.
Tak, nawet talent. <laughs>
Naprawdę? Więc może to te czekoladowo-bananowe lody z korniszonami, które zjadłem na postoju. Powinienem był dodać więcej sosu sojowego.
Ja też.
Jesteśmy prawie na miejscu, w wzgórzach Hollywood. To tu grają najsłynniejsi aktorzy.
Scooby i ja możemy zagrać w scenie kolacji.
Nareszcie, studio filmowe Grizzly.
Przepraszam, chcielibyśmy zobaczyć się z panem Grizzly, szefem studia.
Witajcie, dzieciaki.
Pan Grizzly, szef studia!
Pan Grizzly, szef studia. Ale dlaczego jest pan tu wartownikiem, panie Grizzly?
Nie mam już prawie żadnych pracowników. Wszyscy uciekli.
Uciekli? Dlaczego?
I dlaczego mi się wydaje, że wcale nie chcemy tego wiedzieć?
Ponieważ zostali wystraszeni przez ducha bezgłowego kaskadera.
Ducha?
Bezgłowego kaskadera?
Bezgłowego kaskadera?
To było zanim jeszcze przejąłem to studio. Podobno stało się to 20 lat temu na planie wspaniałego pokazu magicznego. Sztukmistrz zamknął kaskadera Farley Upackiego w wielkiej skrzyni, następnie zaś sprawił, że jego głowa ukazała się w innej skrzyni. No a potem była przerwa obiadowa i tak go już zostawili. Ponoć od tej pory Farley wciąż próbował się na nas zemścić, jako bezgłowy kaskader. Ale jeśli nie przestanie straszyć moich pracowników, będę musiał zamknąć studio Grizzly.
Nas też już straszył, a my go nawet nie znamy.
Panie Grizzly?
A oto ktoś, kto nie opuszcza mnie nawet w najgorszej sytuacji. Mimi, moja asystentka.
Panie Grizzly, niech pan zerknie na ten harmonogram kręcenia zdjęć.
Co to?
Rety, to duch bezgłowego kaskadera.
Jejku! Z deszczu pod... w nogi! Jejku! Aaa!
No cóż, przyjechaliśmy tu, żeby nakręcić film, ale wygląda na to, że najpierw będziemy musieli rozwiązać zagadkę.
Ach, dlaczego mnie to nie dziwi?
Dobrze, moi drodzy, znajdujemy się już obecnie w biurze samego szefa studia Grizzly, który mieści się w Hollywood, no proszę bardzo. I od razu, tak jak mnie nos nie mylił, chodzi tutaj o bezgłowego kaskadera i musimy rozwikłać całą tą naszą nową zagadkę.
Także rozejrzyjmy się tutaj. Co my tutaj możemy znaleźć? Jakieś interaktywne elementy. No właśnie, taki jak ten niedźwiadek. <laughs> Co tu jeszcze? Byliśmy też ewentualnie jeszcze świadkiem na cutscence, że nie wiem właściwie też w jaki sposób się tam dostał, ale ten bezgłowy kaskader wjechał bezpośrednio w gabinet naszego pana Grizzly i zabrał wprost z rąk sekretarki jakieś papiery, także też warto by je było odzyskać. O proszę. Aha, czyli ja muszę przybliżyć kursorem w róg ekranu, tak żeby się postacie przemieszczały, a to jest w ogóle jakaś nowa mechanika, słuchajcie. No, ciekawe, ciekawe, nie powiem. A czy mi się podoba? No jest... Kurczę, jest takie inne, nie? To nie jest to, co było w innych częściach. Także bardzo fajne. Znaczy, wydaje mi się, że jest to spoko pomysł. O co my tutaj mamy?
Ej, Scooby, znalazłem urywek filmu, ale taki trochę bezsensowny.
Co?
Mamy tego po prostu za mało.
Aha, czyli też jeszcze jakieś fragmenty filmu zdobywamy. Oczywiście pasek, który jest na dole, powrócił. Wydaje mi się, że w poprzedniej części, którą żeśmy ogrywali, nie było tego paska. Także fajnie, że wrócił. I mamy tak, kawałek filmu, mapę. Chyba mapa. Co to jest? Studio filmowe Grizzly. Studio dźwiękowe numer 4, recepcja, dział kostiumów, pokój z wyposażeniem, sala projekcyjna, studio dźwiękowe numer 3, dźwiękowe numer 1 i studio dźwiękowe numer 2. Aha, no to mamy już od razu mapę do dyspozycji. To jest coś, czego nie mieliśmy chyba nigdy w tych częściach <laughs> z serii gier Scooby-Doo. Kurczę, to mnie drażni w prawym górnym rogu, co to jest? Kliknij tu, aby odblokować drukowankę. Czyli to jest taka kontynuacja. Drukowanki też się pojawiały, moi drodzy, jak dobrze pamiętacie, w części Terror Kamiennego Smoka. Tylko tam, żeby zdobywać te drukowanki, musieliśmy petardy szukać, rozmieszczone wszędzie po całych tych lokacjach. Rozejrzyjmy się jeszcze po tym biurze. Co tutaj możemy takiego ciekawego jeszcze znaleźć? No proszę, kominek. A z niego nietoperze. <laughs> Pomysłowe.
No ten gabinet też niezbyt tęgo wygląda, popękane ściany. Oczywiście konstrukcja szkieletowa, jak widać po tym tle. To w Stanach Zjednoczonych najbardziej popularna forma konstrukcji budynków. To jest wszystko taki tylko drewniany szkielet wypełniony watą i karton gipsem z dwóch stron albo płytą paździerzową. To jest taki najbardziej popularna metoda budowania domów lub jakichkolwiek budynków w Stanach Zjednoczonych. Bardzo się rzadko się stosuje lite cegły. No może bardziej w fabrykach ewentualnie, bądź jakichś manufakturach. Dobrze, jesteśmy teraz, wyszliśmy z tego gabinetu i znajdujemy się bezpośrednio na tej drodze, jakby żeśmy mieli mapę. Czyli jesteśmy, moi drodzy, tu. Na samej drodze mamy tutaj piękny napis Hollywood <laughs> na tle tych szczytów. No i co tu mamy? No to rozejrzyjmy się dalej. Dobrze, fajnie, że są dwa tryby, i bieg, i chód. Co tu mamy? Dział kostiumów. Chodźmy do działu kostiumów. No. Brygada. Co jest? No chodźmy tam. Co jest? Hello? No. No kurczę, moi drodzy, sami widzicie, że ten kursor, o, podświetla się. Ja teraz kliknę i nic. Może tutaj po prostu na razie nie możemy przyjść. No dobra, chodźmy dalej. Tutaj mamy jakieś rekwizyty z kosmosu. No, kolejne nietoperze. <laughs> Meteoryty a la kołyska Newtona. Co my tu jeszcze mamy? Ups. Aha, okej, ale on nas nie przepędza z tej lokacji. Tak jak to najczęściej bywało w innych częściach, jak dobrze zresztą na pewno pamiętacie, że w innych częściach tuż przy spotkaniu z naszym Nemezis bezpośrednio zostaliśmy przepłoszeni z danej lokacji.
Ej, ale tam jest strasznie! Nie ma mowy, żebyśmy tam poszli. Scooby-Doo i ja zostajemy tutaj.
Tak!
A zmienicie zdanie za dwie Scooby chrupki?
Spoko!
Scooby chrupki!
No dobrze, no dobrze, łakomczuchy, trzymajcie te Scooby chrupki.
Mniam!
Ty, Scooby, masz jedno, a ty, kudłaty, drugą. No to co? No to teraz możemy pójść, nie?
Przeszukamy więcej terenu, jeśli się rozdzielimy.
Tak, tak, wszyscy wiemy, co będzie dalej. Żywa przynęta. Dalej, Scooby, chodźmy tędy.
Gdzie idziemy?
Na górę, nad plan filmowy.
Na górę? Dlaczego?
Żeby się tam schować, stary.
Uuu, no proszę, a kogo my tu mamy? <laughs>
Ojej!
No super. Dobrze, moi drodzy, musimy uciekać. O cholera. Ale jak tu się skacze? Aha. Spacją, dobra. Ale fajnie to jest. <laughs> Tylko... O cholera. Ups. No ale co ja mam teraz zrobić? Muszę go jakoś minąć. Ajajaj. Nie mogę się na niego natknąć w żaden sposób, bo jak widać albo będzie w nas... Cholercia. Albo będzie w nas rzucać tym swoją głową. <laughs> No i po prostu nas dopadnie. To była ta klapa, nie? No co jest? Jeszcze raz. On tu spadł? Idzie za nami? No właśnie, dobra. Teraz możemy iść. A tak znowu byłby fail. Ale kurczę, czemu ja tu nie mogę podskoczyć, tak? No i nie podoba mi się to. No i co jest?
Kudłaty, Scooby, wszystko w porządku?
Tak, musieliśmy tylko zgubić bezgłowego kaskadera.
Właśnie!
Niestety, wciąż nie udało nam się niczego nowego dowiedzieć.
Chyba będziemy musieli spróbować jeszcze raz.
No co ty, nie ma mowy.
Ale chcecie chyba się stąd wydostać, prawda?
No i co, moi drodzy? Byliśmy tam, ale w sumie nic z tego nie mamy. Okej. Spróbujmy jeszcze raz tam wejść.
Wszystko, co w ogóle warto zrobić, warto zrobić dwa razy.
No właśnie.
Hej, chyba już tu byliśmy.
Właśnie!
Cóż, więc znów tu jesteśmy.
No to w takim razie spróbujmy jeszcze raz. Tylko jakby to... Bo oni tak tylko podskakują, nic więcej. Ajajajajajajaj. Jeszcze raz. <laughs> Mamy tu chyba, moi drodzy... Kurczę, no. Mamy, moi drodzy, tutaj chyba z 3 życia. No skacz, no. I trzeba to jakoś przejść.
O kurczę. <laughs> Nie, no to jest jakaś parodia. Jeszcze raz. Nie popuszczę tego. Nie, nie, nie.
Kudłaty, Scooby!
Nie ma opcji.
Wszystko w porządku?
Tak, musieliśmy tylko zgubić bezgłowego kaskadera.
Właśnie.
Niestety wciąż nie udało nam się niczego nowego dowiedzieć.
Chyba będziemy musieli spróbować jeszcze raz.
No, ja też tak myślę.
No co ty, nie ma mowy.
Ale chcecie chyba się stąd wydostać, prawda?
Także, moi drodzy, zrobimy sobie tutaj małe cięcie. Jak mi się to uda już zrobić bezbłędnie, ja po prostu zrobię taki mały speedrun, żebyście widzieli, jak to mniej więcej się przechodzi. Także widzimy się za chwilę z powrotem.
Wszystko można zrobić dwukrotnie.
Chyba czterokrotnie.
Hej, chyba już tu byliśmy. Właśnie. Cóż, więc znów tu jesteśmy.
Mało brakowało.
Zbyt mało. Ale popatrz, Scooby, bezgłowy kaskader chyba coś tu po sobie zostawił.
No proszę, kawałek jakiegoś materiału.
Pokaż.
To wskazówka.
Wskazówka? A na co wskazuje?
Na to, że jesteśmy o krok bliżej od wydostania się z tego strasznego studia.
Kudłaty, Scooby, wszystko w porządku?
Tak. Odkąd udało nam się zgubić bezgłowego kaskadera.
Właśnie.
Wygląda na to, że w trakcie gubienia go udało wam się znaleźć wskazówkę.
Dobrze, moi drodzy, także już jestem z powrotem. <laughs> Udało mi się chyba za piątym razem przejść tą zręcznościówkę. Powiem wam, że bardzo fajny jest taki element w grze. Także dostaliśmy się tam na samą górę tego studia z rekwizytami bodajże. No i zdobyliśmy, moi drodzy, jakiś fragment materiału. Także zobaczmy, czy mamy go tu w ogóle w ekwipunku. Niestety nie, ale tutaj mamy wskazówki.
To oddarty kawałek kostiumu bezgłowego kaskadera. Ten fragment kostiumu ogrzewał kikut jego szyi.
No właśnie. No i tak, mamy tutaj już od razu nasze okno z naszymi podejrzanymi dowodami oraz takimi okienkami do typowania, co do nich należy. Także bardzo mi się to podoba, że ponownie w tej części wrócili do tego rozwiązania, bo jest mi bardzo, bardzo na rękę. <laughs> Bardzo mi się podoba to rozwiązanie. Ok, widzimy, że mamy tutaj standardowo 5 osób do poznania. No dobrze, w takim razie szukajmy dalej poszlak oraz ewentualnie jakichś nowych podejrzanych. Bo w sumie na razie ani jednego jeszcze nie mamy podejrzanego.
Mamy kolejny filmik, ale złożone razem mają tyle sensu, co zasłony przy zaćmieniu.
To nie robić popcornu?
Nie, dopóki nie znajdziemy wszystkich filmików, stary.
No dobrze, mamy kolejny fragment taśmy. Dobrze, chodźmy dalej. O, proszę bardzo. Kogo my tu mamy? Ona chyba mi się przypomina, nie wiem, podobna jest do kogoś. Czy myśmy się kiedyś nie widzieli?
Czy to nie Cameron Filmska, ta reżyserka filmów dokumentalnych, którą spotkaliśmy w Chinach przy okazji zagadki Kamiennego Smoka?
No właśnie.
Tak, to ona.
Zagadki podążają naszym śladem.
Tak.
Przepraszam, my się chyba znamy.
Daj sobie spokój z takimi tekstami. Zaraz, to prawda. Nie spodziewałam się tu tajemniczej spółki.
A my pani. Co pani tu robi?
Kręcę dokument na temat powstawania filmu.
No dobrze, ale dlaczego tutaj?
Zgubiłam klucz do pokoju z wyposażeniem. Jeśli go nie znajdę, nie będę mogła się tam dostać.
No proszę bardzo, także poznaliśmy się ponownie z naszą kamerą filmską, którą oczywiście poznaliśmy w części Terror Kamiennego Smoka. Tutaj ponownie coś kręci, a czy kręci film, czy coś kręci z tym jeźdźcem bez głowy, bądź bardziej tym kaskaderem bez głowy, to się jeszcze okaże oczywiście.
Zgubiłam klucz do pokoju z wyposażeniem. Jeśli go nie znajdę, nie będę mogła się tam dostać.
No dobrze, musimy dla niej zdobyć klucz do miejsca z wyposażeniem.
Świetne ujęcie!
Aha, okej. Aha, to jest tu, klucz do tego miejsca. No dobrze, także tu na razie się nie dostaniemy. Obawiałem się na samym początku, jeszcze przed nagraniem, że pogubię się tutaj masakrycznie, ale wydaje mi się, że nie jest aż tak źle.
No proszę, <laughs> nasz kaskader. I co my tutaj mamy za repertuar w kinie? Dziś na ekranie światła, kamera i popłoch. <laughs> No ja nie wiem, nie wiem. Z tym popłochem to chyba nie tak miało iść. <laughs> Uuu, no proszę, Scooby chrupki.
Chyba trafiliśmy w dziesiątkę, Scooby.
Mnóstwo Scooby chrupek. Co się z nimi stało?
Ups.
Moje Scooby chrupki! Chyba musimy zapamiętać, gdzie są, zanim będziemy mogli je chrupnąć, Scooby. Chyba trafiliśmy w dziesiątkę, Scooby.
Mnóstwo Scooby chrupek.
Aj, moi drodzy, to jest w takim razie minigierka
Co się z nimi stało?
Dobra robota, Scooby-Doo.
ze Scooby chrupkami.
Znalazłeś Scooby chrupki. Tak, trzymać, Scooby-Doo. Znalazłeś dwie Scooby chrupki.
Dobra.
No to na razie, Scooby chrupaczu.
Nie z tego krzesła, Scooby. O, tutaj. Dobra, jakoś nam to idzie. No.
Lepiej uważaj na tego brzydala. Przez niego upuszczasz Scooby chrupki.
No to faktycznie musimy na niego uważać, jak nam tak zabiera te Scooby chrupki.
Będziesz musiał pójść naokoło, Scooby-Doo. Uważaj na bezgłowego kaskadera, Scooby-Doo.
No jak to?
Upuszczasz przez niego nasze pyszne Scooby chrupki.
O, Ercia.
Będziesz musiał pójść naokoło, Scooby-Doo.
Es.
No to na razie, Scooby chrupaczu.
Ajajajajaj. Kurczę, to też nie jest takie łatwe, jakby można było sądzić. Tam były dwa.
No to na razie, Scooby chrupa. Celny strzał. No to na razie.
Ach.
Będziesz musiał pójść naokoło, Scooby-Doo. Będziesz musiał pójść naokoło, Scooby-Doo.
A wcale, że nie, nie będę musiał.
Nie kiepsko, Scooby.
O, nie krakaj tak, kudłaty, proszę cię. Dobra, chodźmy tutaj. Jeszcze tam na górze był jeden z... Jedna...
No to na razie, Scooby chrupaczu.
Kurczę. Chodźmy tu. Ach, ty cholerny upiorze. Dobrze, tu, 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 tu.
5 Scooby chrupek.
I tu była Scooby chrupka.
To jakby prawie cała zakąska.
Dobra, chodźmy stąd. <laughs> Możemy wyjść. Dobrze, moi drodzy, także ile zdobyliśmy Scooby chrupek? Mamy ich aż 5. Kurczę, ale wydaje mi się, że na tym poziomie trudności będzie trochę ciężko, żeby obstać tylko z 5 chrupkami. Także chodźmy jeszcze raz.
No i znowu déjà vu.
No, coś w tym jest, Velma. <laughs> Déjà vu, jak się patrzy.
Ej, Scooby, już tam byliśmy. Ale możemy znowu tam zajrzeć, jeśli chcesz.
Właśnie!
Chyba trafiliśmy w dziesiątkę, Scooby.
No pewnie.
Mnóstwo Scooby chrupek.
Dobrze, tu jest, w drugim rzędzie. W każdym z tych rzędów coś jest.
Co się z nimi stało?
Dobra robota, Scooby-Doo. Znalazłeś Scooby chrupkę.
Dobra, chodźmy tędy i teraz tak.
Tak, trzymać, Scooby-Doo.
To było.
Znalazłeś...
To mamy.
Nie kiepsko, Scooby.
I jedziemy dalej. Chodźmy na ostatni rząd. Albo poczekajmy. O kurczę. Oj, tego się nie spodziewałem. <laughs>
Lepiej uważaj na tego brzydala. Przez niego upuszczasz Scooby chrupki.
No ja wiem, kudłaty, ale to nie jest takie proste.
No to na razie nie kiepsko, Scooby.
Dobra. Tą Scooby chrupkę mamy.
Odlotowo, Scooby-Doo.
Tutaj.
Znalazłeś Scooby chrupki. Będziesz musiał pójść naokoło, Scooby-Doo.
Dobra, możemy stąd wyjść. <laughs> Starczy mi. Chyba mi starczy. Dobrze, moi drodzy, mamy 9 Scooby chrupek, także to chyba powinno na razie nam starczyć. Dobrze, moi drodzy, ale chyba w tym miejscu już sobie zakończymy ten odcinek. Także mam nadzieję, że bardzo Wam się podobał ten odcinek. Też z góry Was bardzo <laughs> przepraszam, że tak długo zwlekałem z nagraniem tej części, bo wiem, że już mnie o nią prosiliście dość już długo. <laughs> Ale tak jak mówiłem, jak zrobię, tak na pewno będzie. No tylko wiadomo, coś mi się lekko zrobił mały poślizg w czasie, także nie miejcie mi tego jak najbardziej za złe. Także bardzo się również cieszę, że mogłem sobie rozpocząć ogrywanie tego tytułu za Waszą namową oraz prośbą. Także mam nadzieję, że będziecie czekać na kolejne odcinki. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem.